Cześć, no. Cześć i witam was po krótkiej przerwie. Ta, krótkiej. W porównaniu z tym, co wcześniej miałem, no to krótkiej. No i co tu dużo mówić. Postanowiłem, że z okazji y, trze no, trzeciej rocznicy pierwszego odcinka Murder Drones, której się kompletnie nie spodziewałem, ponieważ się skapnąłem dopiero właśnie we wtorek, że no, wybija to, no to uznałem, hej, trzeba coś nakręcić. Ale numer jeden, wtorek był z- zarobiony, numer dwa, środa była zarobiona, a w czwartek uznałem, że najwięcej sensu będzie po prostu dopieścić ten, no, ten odcinek na dzisiaj. No i jakby co to będzie? Tak, poszedłem po mleko X D. A więc tak. Murder Drones. Chciałbym po prostu na początku powiedzieć o ka- coś o każdym odcinku. W sensie... W sensie... Yy, o, jakby to powiedzieć... Jeżeli chodzi o Murder Drones, no to siedzę tutaj od odcinka pilotażowego. Wiem. Długo siedzę. Byłem, byłem kiedy wyszedł odcinek pilotażowy. Naprawdę. W sensie nie wiem, czy to było, czy to zobaczyłem dopiero po miesiącu, po tygodniu, po dniu. Naprawdę nie mam pojęcia. Żadnego. Ani blad, ani no w ogóle żadnego. A, no i jeszcze tak krótko powiem, że oryginalnie to miała być teoria, ale uznałem, że nikt, no, nie znajdę lepszej jednak okazji niż pierwsza u mnie obchodzona rocznica Murder Drones. Więc... no. Więc no, wracając. A ci, no i ta, właśnie w odcinek pierwszy wywarł na mnie akurat wtedy dobre wrażenie. No i potem mamy... No i ta, dodatkowo też widziałem... No, nie było tego aż tak dużo jak teraz jest, ale no parę pra... przynajmniej jedną rzecz związaną z fandomem z tego okresu, bo powiedzmy sobie szczerze, zbudować fabułę do jakiegokolwiek fanowskiego, czegokolwiek, no, czegokolwiek fanowskiego, no to powiedzmy sobie szczerze, to nie jest proste. Po, ponieważ, jakby to powiedzieć, Mieć. Mieli, mieliśmy, no wtedy w ogóle fandom Murder Drones miał do dyspozycji jedynie sam fakt istnienia, no w, w sensie odcinek pilotażowy, a jak obecnie się na niego patrzy, to się wie, że dziewięćdziesiąt procent kwestii fabularnych to można po, po części wywalić do kosza, bo tak patrząc to numer uno, J C Jason nie jest kontrolowane przez ludzi, numer dwa, mm, drony demontażowe oryginalnie były do zabijania ludzi właśnie. W sensie to nie było, mówię co później w fabule jakby co. Natomiast numer trzy, J C Jason według mnie nie istnieje, na serio. Według mnie J C Jason nie istnieje po prostu. Bo skoro za, na tej gali było dużo, jak nie wszyscy ważni ludzie z J C Jason, to J C Jason w samej swojej formie nie przeżyło. No. W skrócie, podszedłem do tego odcinka akurat pilotażowego jak do wielu innych, y, na serio y, rzeczy tego stylu. Czyli po prostu, a fajnie, z-, jak wyjdą kolejne odcinki, to wyjdą, będę oglądał, ale tak to niech się dzieje, ale tak to jakoś nie jestem zafiksowany. Stało się to później. Ponieważ wyszedł drugi odcinek, to miałem już takie, o, ciekawe, naprawdę, naprawdę interesujące. A potem, no, no właśnie, też mi się <laughs> zapaliła lampka w tym momencie, kiedy się, kiedy zobaczyliśmy tą Eldrichtową J.
Nie ma korniszona?
Ona zbiegła na dół. A jakby co, to nic takiego. No, ale wracając, no to na serio jej głos i tak dalej to mi przypominał GLaDOS. A jak człowiek widział po prostu w internecie niemiecką wersję, w sensie to już zobaczyłem w przypadku ósmego odcinka, to po prostu miałem takie X D to GLaDOS. Jest naprawdę? To są dopiero jaja. No i tak. Drugi odcinek był okej. No. No i teraz, no dodatkowo to dobrze jest to, że obejrzałem te odcinki wszystkie właśnie w formie reakcji, ponieważ wtedy oglądałem tak bardziej, okej, pomijam, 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 pomijam. Okej, fajna kwestia, jakiś fajny moment, okej, pomijam, pomijam. Na serio, tak to u mnie było. Przez to no, na przykład ominął mnie fakt, że V mówiła, no, że No, V mówiła coś w stylu E N. Z-, za, za bardzo, no wiesz, że nie chcesz o tym nic wiedzieć, wierz mi. Nie pamiętam, jak brzmiała ta kwestia, ale to było coś w stylu e, stary, bo naprawdę błagam, przestań w tym drążyć. Albo to było w trzecim odcinku, nie pamiętam już. No, ale no, przechodząc do trzeciego odcinka właśnie, nie wywarł dla mnie aż takiego wrażenia. Dosłownie nie rozumiem fenomenu w fandomie Murder Drones, że trzeci odcinek jest ubóstwiany. Naprawdę, ja tego nie rozumiem. Jestem może jedyny, może jestem specjalny pod tym względem, ale będę wyznawał to do samego końca, nawet po zobaczeniu tego odcinka, bo jakby co, to na skalę Murder Drones jest najniżej oceniany przeze mnie, ale w ogóle jako w ogóle sam w sobie jest okej, jest bardzo okej. Ale no wiecie, po prostu no po prostu jakoś nie przykleiłem się do tego. Dodatkowo wtedy to, kiedy to wyszło, to siedziałem trochę w fandomie F N A F. Nie, nie namawicie mnie na robienie teorii F N A F. Błagam, po prostu nie chcę marnować połowy życia na rozwiązanie, kim jest Golden Freddy, żeby się nie, nagle nie okazało, że Golden Freddy to po prostu spaghetti. Tak, moja autorska teoria. Oparta na domyśle z... No, na moim domyśle iks de. No, ale wracając. No to właśnie, no wtedy to lore siedziałem, głównie lore i dlatego olałem. Teraz będę mówił o odcinku czwartym. Jest, był on bardzo okej. W sensie więcej Uzi Solve, to był chyba najbardziej przesolwerowany do tej pory odcinek, w sensie dla mnie te odcinki w tym stylu, jaki mamy do końca, to właśnie zaczęły się od czwartego. Możliwe, że to też dlatego, bo drugi i trzeci w miarę, bo wie-, wiem, że to nie aż tak, ale w miarę wyszły nie, w niedługim czasie, odstępie czasu od siebie, więc dla mnie to tak po części są na tej samej linii, więc no, ale odcinek czwarty, sam pomysł na <laughs> zrobienie, żeby byli na kempingu czy coś, no to naprawdę nie spodziewałem się. A i jeszcze powiem tak, co to Uzi zrobiła ze swoimi kolegami i koleżankami podczas tego, powiem tyle. Nau-, reakcja nauczy-, nauczyciel po prostu miał takie: a, uczniów nie ma, to nie ma, olać.
No, powiem tak po prostu, że chłop oddał ich pod, pod opiekę dron. Morderczych dronów. To już powinno być ostre X D. A ludzie mówią, że to Khan miał gdzieś Uzi. On się o nią bardziej martwił niż ten nauczyciel o swoich uczniów kiedykolwiek. Więc... No, aż sobie naleję picie. No. No i wtedy mieliśmy kolejną dawkę Ena psychologa. Naprawdę. U mnie właśnie przez ten czwarty odcinek to mi się zrodził w głowie mem. N, N jest psychiatrą, N jest psychologiem. X D. Psycholog N. No. No to... No, ponieważ nie ma co tak dużo mówić o odcinku czwartym. Parę scen oczywiście nie widziałem, bo dalej byłem w tym, w tym momencie. Albo po prostu nie pamiętałem, bo od... nie pamiętam czy nawet nie trzeciego, a nawet czwartego odcinka. Pamiętam, że od któregoś to oglądałem odcinki już nie przy komputerze, w normalny dzień, tylko w środku w nocy w łóżku na telefonie. W ten sam sposób obejrzałem premierę ósmego odcinka, ale do tego, do tego zajdziemy, ok? Do tego zajdziemy. No to... Yy, piąty odcinek. Kolejny fenomen w fandomie według mnie... O, nie, nie rozumiem takie... Taki trochę w sensie takiego, e, to jest najgorszy odcinek czy coś. Przynajmniej to widziałem nieraz na zagranicznym YouTubie, a ja powiem, dlaczego uznajecie piąty odcinek za najgorszy? Według mnie to jest arcydzieło. Jak większość, no jak wszystkie. Ale rozumiecie, o co chodzi. Piąty odcinek też fajny. No i właśnie z tego odcinka to mieliśmy dawkę, sporą dawkę synki. No i tekst, który wydaje mi się, że będzie memowany przynajmniej prze, przeze mnie do końca moich dni. W sensie to, że N nazwał syn synką. Pol- polscy tłumacze, naprawdę, dziesięć na dziesięć. I pomyśleć, że wszystkie te odcinki widziałem po angielsku. No i zrozumiałem je tak w większości. W sensie w drugim odcinku maksymalnie, o ile nie w trzecim, korzystałem z metody headcraba, by poczuć ból z powodu słabego tłumaczenia, a wygląda na to, że Może, no bo powiedzmy sobie szczerze, nie da się przetłumaczyć wszystkiego w słowo w słowo. Po prostu się nie da. Więc co tu dużo mówić. Idziemy dalej. No, no, no to odcinek szósty. Odcinek szósty, no to właśnie on powstał. Dosłownie wstęp do tego odcinka to to jest moment, z którego ludzie masowo sobie memowali po... no. Na końcu odcinka piątego. No, ale tyle powiem. Odcinek szósty strzelam, że dla fanów był jednym z mocniejszych, w sensie strzelam, że dla większości fanów to właśnie jednak to le- legendarne, w sensie to, że fabuła skręciła w tą stronę, w jaką skręciła. To właśnie dopiero w szóstym, ale, ale ja już to odnotowałem chyba w czwartym, bo dla mnie to potem było w miarę spodziewane X D. Chociaż tak patrząc, to, to największy zbieg okoliczności to było to, że po szóstym odcinku w mojej głowie wytworzył się bardzo podobny obraz, zanim jeszcze pojawiły się trailery X D. W sensie obraz jak będzie wyglądał. Oczywiście ola olałem większość, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, człowiek nie jest w stanie ogarnąć nagle z, no, z czapki, że hej, Doll umrze, Tessa to syn, a Uzi, a i, no i jeszcze tam spotkają mamę, no, Uzi. Ja powiem, ale ogarnąłem przynajmniej i mniej więcej gdzie, w sensie miejsce ostatniej walki, coś ten deseń. Ponieważ nie, no dosłownie to było największe w mojej głowie X D. A, okej, za, za chwilę wrócimy do odcinka szóstego, bo no, ale to było największe X D, ponieważ miałem w głowie wielką jamę. Tak. W końcu kościół się znajduje w tej wielkiej jamie, więc hello. No. Ale największe X D to jest to, że no właśnie Tessa nie mogła po prostu wykorzystać kogokolwiek z dronów, żeby zlecieć na dół, jak potrzebowała tak pilnie do kościoła, a nie ryzykować życiem Vi. Oczywiście, wiadomo, Vi tak naprawdę rozwaliła wszystkich i tego czerwonookiego zostawiła, ale... No Sparkiego, ale powiedzmy sobie szczerze, ludzie dosłownie po tym odcinku, to nawet w siódmym odcinku mieli już takie: Vi nie żyje, Vi, Vi umarła. Spoiler, Vi żyje. Vi wróciła z mlekiem. W ósmym, ale na, no, tak samo jak ja do tego odcinka. No, ale powiem tyle.
Tyle, yy, wracając, no właśnie. Odcinek, no wracając do odcinka szóstego, właśnie jak większość fandomu, to ja też miałem w głowie, kiedy widziałem te raptory, Welcome to Jurassic Park. No, no naprawdę. Te, no w sensie one nazywają się Sentinele, więc na polski obrońcy, ale ja powiem tyle. To są raptory. No, ale no. Na serio, scena z V to była taka scena, o mój Boże, V umiera. Nie no, J umierająca w pierwszym odcinku? Olać. Chociaż co się dziwić, jej czas ekranowy wydaje mi się, że w ciągu całej serii jest mniejszy niż w ciągu jednego materiału promującego. Więc tak. Jednak kolejna, no właśnie odcinek szósty dodatkowo, miałem w pewnym momencie teorię, że Tessa, w sensie on, ta teoria już się narodziła e, po siódmym odcinku, ale była bardzo związana z szóstym, ponieważ jest jeden moment, w którym Tessa zostaje zabrana, zaciągnięta, rozumiecie chyba. No to nie zgadniecie, na co ja wpadłem. Że Tessa wtedy żyła. No i złapała ją syn. Ale potem, potem zobaczyłem taki filmik mówiący, że właśnie w piątym odcinku to w pewnym momencie słyszymy właśnie krzyki i tak dalej i jednym z nich no właśnie pasuje do Tessy, co oznacza, że Tessa nie żyje, co oznacza, że Tessa nie żyła od samego początku, co wydaje się bardziej logiczne niż to, że syn zaciągnęła Tessę, zabiła ją, a potem hej, to ja. Chociaż szczerze, ta teoria nie jest totalnie pozbawiona logiki, bo można by było ją nawet podpasować pod ósmy odcinek i gdyby nie ten szczegół, to bym na serio w nią wierzył, X D. No ale... No, legend... No, ale teraz czas na odcinek siódmy. To było cudo. Odcinek siódmy właśnie był taki horror, akcja, no i lore. Czyli można powiedzieć, że odcinek siódmy był z mojej perspektywy ultra super. Mógłbym nawet zaryzykować stwierdzenie, że najlepszym. Ponieważ odcinek ósmy jest ultra świetny jako finał, ale niestety nie zasługuje na miano najlepszego odcinka. No bo to finał. Więc zawsze będzie mi od... więc zawsze odejmę punkty, bo zawsze wiadomo, że finał właśnie... Od finału człowiek oczekuje trochę więcej, bo skoro to jest zakończenie, a tym bardziej całej serii, to znaczy, że to jest zakończenie całej serii. No. Ale wra- wracając.
Wracając do odcinka siódmego, tak. Dosłownie latam z, te, z części na część, więc muszę samemu, samego siebie wracać. Yy, to... O, no, w odcinku siódmym jedna, z, no, jedna rzecz to naprawdę mnie rozwaliła, czyli śmierć Doll. To miałem takie, co się stało się? A potem jeszcze takie, o, mama Uzi. X D. O, też mama... Aha, okej, czyli one się lubiły. Yy, ma, no, mama Uzi z mamą Doll. Najlepsze jest to, że właśnie Doll i Uzi to siebie nienawidzą. Tak, mógłbym zaryzykować to stwierdzenie. Nie wiem, czy siebie nienawidzą, czy nie lubią, ale no właśnie gdzieś koło tego. No, ale Doll przynajmniej ostrzegła jej subcio. A co do Doll, to jeszcze wrócę. W teorii, tak. Teoria. Rzucę teorią w przyszłości na ten temat. I to będzie dodatkowo ta teoria, którą planuję wsadzić właśnie na... To, to będzie chyba nawet parę zmieszanych teorii z sobą. Tylko po to, żeby wyjaśnić kwestię w tytule, więc... Jej. No, no ale no właśnie, szczerze, jest taki jeden moment, w którym Uzi jest w kosmosie. To wiecie co założyłem ja i większość ludzi chyba? Że to, co było tym wybuchem, to, to jest to, co zostało z planety. Ale okazało się, że to był mały fragment tej planety. Kurczę no, yy, ku, kurczaczki. Nie ogarnąłem screenshotów, a chciałem. A tam. Najwyżej przy teorii się walnie. No to, no. No to właśnie, to, to jest największe X D, że człowiek dopiero to zauważył przy odcinku ósmym. A tak to wszyscy mówili, Uzi widzi zniszczoną całą planetę. No i co się dziwić, ale jedna rzecz mi nie pasowała. I dopiero właśnie podczas odcinka ósmego zau- zauważyłem to. Jakim cudem planeta ma taki długi, taki duży pas aste... No wiecie, ten pas, ten pierścień, a jest taka mała. No ale można było zawsze to wyjaśnić, że to rdzeń został jedynie, a kawałki ziemi się rozwaliły i tak oto powstały pierścienie, bo nawet nieraz słyszę, że, no słyszałem, że no właśnie pierścienie też powstają, bo się coś rozwala. Nie pamiętam, kiedy to usłyszałem, ale kupę czasu temu. Ale okazało się, że no właśnie wszyscy ci, którzy uznawali, że cała planeta wybuchła, byli w błędzie. Łącznie ze mną. W ogóle siódmy odcinek to był taki odcinek, z którego nasrało się.
Sorry za to słowo, ale no po... chodzi o to, że nie lubię zbytnio używać ta, no, słów takich chło-, no, niekulturalnych, kiedy, a tym bardziej kiedy mówię coś na filmiku, ale po prostu się tych wszystkich teorii nasrało, bo ich więcej niż żołnierzy armii Związku Radzieckiego. Co się st-, no, w związku z tym, co się stanie w siódmym odcinku. Co, co się stanie w ósmym odcinku. To tyle teorii z siódmego było, że coś, że, że nie pamiętam w ogóle wszystkich. Pamiętam te, które przewidziały tak pół na pół, ponieważ teoria też popularna to było to, że J będzie dobra, ale no właśnie wiemy, jak to się skończyło. No i można było do tego dojść. No i przechodźmy do legendarnego ósmego odcinka, czyli, ostat-, czyli ostatniego, bo jak był trailer, to dosłownie się załamało, że to... Dosłownie do momentu, w którym nie pojawił się trailer do, te, do ósmego odcinka, to ja miałem cały czas nadzieję, że będzie drugi sezon. Jak oni mówili, że to będzie ko-, ostatni sezon, to ja błagam, żeby przynajmniej był drugi. No wiecie, że to koniec sezonu, a ja... Ale nagle się okazuje, że nie stary, to koniec wszystkiego. No ja po prostu wtedy się na tak lekko załamałem, a jak się pojawił odcinek, to emocjonalnie oglądałem go właśnie w ciągu jednego dnia, podkreślam, jednego dnia trzy razy. Ponieważ nie byłem w stanie po prostu ogarnąć, co się tam działo. Ale dzięki temu to właśnie nabrałem wiele materiału do przyszłych teorii i w ogóle wiele teorii można by tworzyć na podstawie tego odcinka, bo skoro to jest ostatni odcinek, to bardzo szybko nie dostaniemy jakichkolwiek odpowiedzi, więc do tego momentu mamy pełną wol-, wolną wolę w tworzeniu teorii. Dosłownie F N A F moment. No i powiem tyle. Odc- odcinek ósmy wsadził nam dwie mu- muzyki, które dosłownie powodują u mnie atak nostalgii do tego, pomimo że to aż tak niedawno, no, no, jest, no w końcu odcinek pilotażowy miał dopiero, no w sensie wiem, że aż trzecią rocznicę, ale z drugiej strony dopiero trzecią rocznicę, więc aż taki atak nostalgii nie mógł mnie zaatakować, a mnie zaatakował, więc lol. Ale... Ale no właśnie ta przy, przy napisach końcowych to właśnie mnie zawsze tak atakuje, że to się skończyło, o mój Boże. Ponieważ Bite Me to po prostu no, nawala muzyka jak na typowej dyskotece <laughs> X D. Nie, nie chodzę na dyskoteki X D. No, ale po prostu Człowiek jak to słyszy, to od razu bit, bit włączony, głośność na maksa, na tyle, żeby, żeby to była taka rozsądna głośność, że rodzice mi nagle nie przyjdą do pokoju i nie powiedzą: wy ty, fy chłopie, co ty słuchasz, czemu tak głośno? No to właśnie od czego ma, no. Więc powiem tyle. Ósmy odcinek był świetny. Miał też, no właśnie, wiele scen ciekawych. I tyle powiem. Bardzo fajny, ale u mnie dalej siódmy odcinek na podium. No w sensie na pierwszym miejscu. Ósmy dałbym na drugie miejsce, a na trzecie no tak już się nie wiem. W sensie mógłbym dać dosłownie parę odcinków naraz i wyszłoby, że tylko drugi i trzeci by się tam nie znalazły X D. Ale no. No i skoro tak gadam, no to w ogóle powiem o całości w takim sensie, że naprawdę szkoda mi, że się robi, kiedy myślę o tym, że to już koniec. Naprawdę. Ale od czego mamy fanów i oni pewnie narobią nam tyle, tyle kontentu, patrząc na to, że od ósmego odcinka, przynajmniej nawet od trailera, to będziemy mieli, to właśnie są prace nad wszystkim, to jeżeli wiele rzeczy się zbiegnie w czasie, a wiemy, że na przyszły rok minimum mamy trzy, w sensie kojarzę, że dwie na stówę w przyszłym roku się zaczną, więc będzie się działo. No, ale powiem tyle, że nawet planuję samemu coś zrobić, o ile w ogóle czas mi w życiu pozwoli. A jeżeli, a jeżeli do mojego grobu nie dam rady tego zrobić, to w moim testamencie napiszę, żeby ktokolwiek, kto właśnie chce dostać spadek po mnie, czyli yy, sto miliardów jednogroszówek, no to... No to będzie musiał zrobić właśnie to, co planuję zrobić, ale naprawdę jestem człowiekiem, który chodzi do liceum. I wiem, że to dopiero pierwsza klasa, więc będzie jeszcze gorzej. Ale już odczuwam, że dopiero w święta będę mógł odpocząć. Weekendy nigdy nie były odpoczynkiem. No, a tym bardziej teraz, jak będę za dwa tygodnie nagrywał Half-Life'a. Dwójka. Tak, Half-Life dwójka, jej. Więc tak, właśnie w grudniu pewnie dam jakąś ankietę co do sprawy z...
Z... E, czekaj, jak to? A, ponieważ dwudziestego trzeciego grudnia, jak właśnie widzieliście na... no, ale... To właśnie wyszedł mój pierwszy odcinek na tym kanale. Na serio. Kurczę, już pierwsza roś- rocznica. No. No, ale tak wracając... To... Czekaj, bo ja nawet nie pamiętam, co jest kolejnym slajdem. A, okej. No to tak, na serio, Murder Drones super seria, no i tyle powiem. Eee, smutno mi się robi, że się skończyła. Ale pamiętajcie, będę co roku przynajmniej coś szykował z tej okazji. Więc, no, też, no. No to co tu dużo mówić. Miłego Halloween. No i... No w sensie Halloween już było, ale no. No i cześć. Okej, to teraz trzeba dać mleko synce. No już masz. No i teraz trzeba iść znowu po mleko. Na litość synkową. Adios. A nie, czekajcie, zapomniałem jeszcze jednej rzeczy. Perfekcyjnie. To teraz można iść po mleko.